Zacząłem słyszeć, co mówią ludzie wokół mnie, ale nie mogłem
Konferencja prasowa. Polska, Ukraina, Polska, Turcja. 7 czerwca, 10 czerwca.
Nie, no nie.
Ale facepalm na początku konferencji.
Dzień dobry, witamy Państwa na poniedziałkowej konferencji prasowej reprezentacji Polski. Z nami są mistrzowie swoich krajów Michał Skóraś, Jakub Piotrowski.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Możemy przechodzić od razu do zadawania pytań. Na sali są dostępne mikrofony. Bardzo prosimy o korzystanie. Proszę, Błażej.
Cześć panowie, Błażej Łukaszewski, Meczyki. Pytanie do Michała. Ten twój sezon był taki, można powiedzieć, bardzo różny. Były wzloty, takie troszeczkę upadki. Część nas, kibiców czy też mediów, obawialiśmy się, że ten Skóraś wyjechał i troszeczkę przepadł. Natomiast druga część sezonu, tak naprawdę im bliżej końca, tym było ciebie na boisku więcej, tym twoja rola rosła. Więc chciałbym, żebyś opowiedział o tym całym sezonie ze swojej perspektywy, o tych gorszych momentach, lepszych, co miało wpływ na twoją rolę w drużynie.
No znaczy początek na pewno był ciężki, musiałem się zaadoptować. No myślę, że to jest normalna kolej rzeczy, że przyjeżdża się z Polski, zawodnicy tam rozmawiają po niderlandzku, po francusku. Ja gdzieś musiałem rozmawiać po angielsku, więc musiałem się do tego zaadoptować. Zrozumieć też styl gry, jaki trener preferuje. I oczywiście to, że nie grałem w tych wszystkich meczach na początku sezonu, to nie było spowodowane tym, że gdzieś źle wyglądałem. Po prostu trenowałem ciężko, gdzieś w niektórych momentach dobrze wyglądałem, ale to były po prostu decyzje trenera. Miał inną koncepcję na mecze. I to też pokazało jakby w drugiej fazie sezonu to, że gdzieś byłem po prostu gotowy i czekałem tylko na swoją szansę. Kiedy ją dostałem, no to myślę, że gdzieś ją wykorzystywałem, trener też mi zaufał. No i cieszę się z tego, że mogliśmy zdobyć mistrza Belgii.
To pytanie przy okazji do Kuby. Kuba, bardzo dobrze wyglądasz w klubie w Lidze Bułgarskiej, też miałeś mocne wejście do reprezentacji Polski. Czy traktujesz ten turniej też jako formę takiego mocnego wypromowania swojej osoby i czy wyobrażasz sobie, że w ogóle w przyszłym sezonie pozostaniesz w Lidze Bułgarskiej, czy jednak liczysz już tutaj na wyjazd do jeszcze mocniejszej ligi?
Na ten moment ciężko mi to powiedzieć, ale czy ja chciałbym wykorzystać Euro pod własną osobę? Myślę, że nie. Gdzieś wczoraj nawet rozmawialiśmy, że jeśli będę miał okazję zagrać i drużyna będzie grała dobrze, to wydaje mi się, że każdy zawodnik jest w stanie się wypromować, jeśli drużyna funkcjonuje dobrze i wtedy są najlepsze momenty zawodników. Także cała drużyna musi funkcjonować, żebym nawet jeśli...
Jeszcze raz muszę powtórzyć
To dobrze.
Wykorzystywałem, trener też mi zaufał.
to pytanie.
No i cieszę się z tego, że mogliśmy zdobyć mistrza Belgii.
To pytanie przy okazji do Kuby. Kuba, bardzo dobrze wyglądasz w klubie w Lidze Bułgarskiej, też miałeś mocne wejście do reprezentacji Polski. Czy traktujesz ten turniej też jako formę takiego mocnego wypromowania swojej osoby i czy wyobrażasz sobie, że w ogóle w przyszłym sezonie pozostaniesz w Lidze Bułgarskiej, czy jednak liczysz już tutaj na wyjazd do jeszcze mocniejszej ligi?
Na ten moment ciężko mi to powiedzieć, ale czy ja chciałbym wykorzystać Euro pod własną osobę? Myślę, że nie. Gdzieś wczoraj nawet rozmawialiśmy, że jeśli będę miał okazję zagrać i drużyna będzie grała dobrze, to wydaje mi się, że każdy zawodnik jest w stanie się wypromować, jeśli drużyna funkcjonuje dobrze i wtedy są najlepsze momenty zawodników. Także cała drużyna musi funkcjonować, żebym nawet jeśli wtedy ja mógł dobrze wyglądać.
To jeszcze skorzystam i zadam jedno pytanie Michałowi. Michał Probierz też przyznał, że byłeś takim trochę bezpośrednim konkurentem o wyjazd na Euro z Matim Cashem. Czy odbierasz też to jako swojego rodzaju taki, można powiedzieć, komplement? Wiadomo, Mati nie dał nam jeszcze dużo w reprezentacji, natomiast jest to zawodnik Premier League, jest to oczywiście zawodnik dużego formatu. Jak to odbierasz tak personalnie?
No nie, no oczywiście jestem zadowolony z tego, że dostałem powołanie i oczywiście nie wiedziałem wcześniej, że gdzieś trener zastanawia się pomiędzy mną a Matim Cashem, więc no oczywiście to nie jest jakaś rywalizacja, że teraz, no po prostu mieliśmy dobre relacje też z Matim Cashem, jak byłem na Mistrzostwach Świata, więc no taka decyzja po prostu trenera, więc obaj myślę, że jesteśmy dobrymi zawodnikami, no ale trener musiał wybrać jednego.
Dzień dobry panowie, Przemek Langier, Gol.pl. Mam pytanie do was obu tak naprawdę, bo mam wrażenie, że przynajmniej na razie w narodzie nie czuć jakiegoś takiego większego napięcia wokół Euro, co sam osobiście sprowadzam do braku jakichkolwiek oczekiwań ze strony kibiców. Ale chciałem spytać, jak to wygląda z waszej perspektywy? Czy wy macie jakieś oczekiwania wobec tego Euro? Pewnie macie i jakbyście mogli tak w kilku zdaniach opisać konkretnie, czego oczekujecie po tym turnieju?
Wydaje mi się, że my jako cała drużyna i ja osobiście oczekuję, że teraz mamy jeszcze dwa mecze, że dobrze się do tych meczów przygotujemy i że na Euro pojedziemy z entuzjazmem, z tym, żeby wygrać nawet w każdym meczu. Wiadomo, że to jest ciężka grupa, ale każdy profesjonalny zawodnik podchodzi do tego tak, że jeśli wychodzisz na mecz, to chcesz go wygrać. I myślę, że pod to będziemy się przygotowywać i takie nastawienie będzie, by w każdym tym meczu spróbować wygrać.
Ja się z tym zgadzam.
Adam?
Adam Gotleszka, Kanał Sportowy. Kuba, to ja trochę podrążę, bo padło pytanie o twoją przyszłość, tak ładnie się wymigałeś od niego, ale cię nie odpuścimy, więc ja chciałbym zapytać w ten sposób. Jaka liga dla ciebie, dla twojego stylu gry, według ciebie byłaby najlepsza, żebyś dalej mógł się tak rozwijać, patrząc na ten ostatni sezon, zwłaszcza pod względem bramek, pod względem liczb?
Ja zawsze sobie myślę, że to niekoniecznie zawsze chodzi o ligę, tylko o daną drużynę, do której trafisz i bardziej bazował będę, jeśli do tego dojdzie, do jakiej drużyny mogę trafić i jak ta drużyna gra, jaki ma styl, jacy są tam zawodnicy, więc myślę, że to jest dla mnie najważniejsze.
To jaka to musiałaby być drużyna, jaki to musiałby być styl?
Ciężko mi powiedzieć, jaka drużyna jest zainteresowana.
Dobra, odpuścimy ci jeszcze. <laughs> Michał, to pytanie do ciebie. W którym momencie tego sezonu poczułeś, że wyjazd na Euro jest możliwy? Bo ty tych meczów w reprezentacji nie masz zbyt wiele i zastanawiam się, w którym momencie czułeś, że w czerwcu wakacji nie będzie, że będzie trzeba popracować z drużyną na Euro.
Znaczy, jak mam być szczery, to się tak nie zastanawiałem jakoś bardzo. Po prostu gdzieś poczułem, jeżeli zacząłem troszeczkę więcej grać, minuty się zgadzały, gdzieś zacząłem strzelać bramki, też statystyki się troszeczkę polepszały, no to wiadomo, że gdzieś z tyłu głowy się pojawia myśl, że można liczyć gdzieś na powołanie, no ale to było, myślę, że przed playoffami, czyli mieliśmy 10 meczów do rozegrania, jeszcze w pucharze konferencji graliśmy, więc po prostu starałem się skupić na tym, żeby pozostać w tej pierwszej jedenastce, łapać cały czas te minuty i pokazywać się po prostu trenerowi.
Dziękuję.
Dominik?
Dominik Wardzichowski, Sport.pl. Dzień dobry, ja mam pytanie do pana Michała. Selekcjoner Michał Probierz będzie musiał skreślić jeszcze dwóch piłkarzy przed wielkim turniejem. Jak pan siebie pozycjonuje w tej kadrze? Czy tak z perspektywy, no na razie jeden trening za wami, myśli pan, że jest pan gdzieś pewniakiem do wyjazdu na to Euro? Czy musi pan jeszcze walczyć w trakcie tego zgrupowania o to, żeby znaleźć się w tej ścisłej kadrze?
Nie, no wiadomo, no jestem teraz jakby po tym, jak trener Probierz objął kadrę narodową, no to jest moje pierwsze zgrupowanie, więc jestem jakby nowym zawodnikiem.
Więc nie czuję się, że mogę powiedzieć śmiało tak, pojadę na Euro, tylko no wiadomo, że muszę udowodnić to teraz na treningach i tym meczu z Ukrainą.
Dzień dobry panowie, Krzysiek Wilanowski, Radio Z, tutaj z tyłu całkiem. To ja rozwinę to pytanie Dominika. Czy wy tak podskórnie czujecie, kto już jest taki na 100% pewny, kto pojedzie na to Euro, a kto jeszcze musi dać z siebie więcej i przekonać do siebie selekcjonera?
No myślę, że na pewno o tym głośno się nie mówi, ale każdy z zawodników gdzieś to z tyłu ma. Więc no ciężkie pytanie do odpowiedzenia. Ja mogę tylko powiedzieć po prostu z mojej perspektywy, jak to wygląda. No ja wiem, że muszę po prostu teraz udowadniać na treningach i na tym meczu, tak jak przed chwilą powiedziałem.
Kuba, ty powiedziałeś, że najważniejsza będzie oczywiście drużyna na tym Euro, a czy ty czujesz się na siłach, żeby wziąć na siebie odpowiedzialność za cały zespół podczas tego turnieju i czy czujesz, że to będzie twój turniej? Dzięki.
Myślę, że odpowiedzialność, już było o tym mówione, że musi wziąć każdy zawodnik na siebie i czy w danym meczu występujesz, czy siedzisz na ławce rezerwowych, czy możesz w następnym wystąpić. I myślę, że każdy musi brać odpowiedzialność na boisku i każdy po prostu musi być sobą na tym boisku i brać na siebie odpowiedzialność, brać piłkę i starać się przy niej utrzymać, starać się zrobić coś fajnego, tak żeby to przynosiło radość. I wydaje mi się, że z takiej strony na pewno jak będę miał okazję grać i przyjemność, to będę chciał się cieszyć tym i brać też na siebie tą odpowiedzialność.
Kurwa.
Czarek Dziwiszek, Radio RMF. Witam panowie. Pytanie do Michała i potem do Kuby po jednym. Michał, na jakiej pozycji ty się teraz czujesz najlepiej? Bo wyjeżdżałeś z kraju jako skrzydłowy. Grasz w sumie na prawie że w ataku, a teraz być może, założywszy, że pojedziesz, trzeba będzie na wahadełku pobiegać.
Znaczy no, jeżeli to jest wahadło, skrzydło, czy nawet gdzieś tam fałszywa dziewiątka, bo często się w klubie też rotujemy, no to nie sprawia mi to jakby trudności. Po prostu w Rakowie Częstochowa, jak byłem wypożyczony,